To odmieniło moje życie.
Nocna terapia pozwala mi zredukować stres przed egzaminami. Dzięki niej szybciej zasypiam i budzę się zrelaksowana i wypoczęta. Dlatego poduszkę Royal Method zabieram ze sobą wszędzie.
Trzy rzeczy, które decydują o sukcesie biegacza. Trening, dieta, sen. Program Royal Method gwarantuje mi najlepszy, najgłębszy sen, a tym samym najlepszą regenerację i odpoczynek.
Serdecznie wszystkim polecam metodę Royal Method, terapię nocną, która jest dla każdego z nas. To jest ten moment takiego wytchnienia, nawet bym nazwała to codzienną dawką spokoju.
Mamy jeden rodzaj ustalony problemu zdrowotnego, na przykład bezsenność, prawda? I tutaj te programy polegające na wyciszaniu, na doborze odpowiedniej muzyki, na łagodnym głosie osoby prowadzącej, przekazywaniu pozytywnych emocji są bezpieczne i są w stanie wspomóc pacjenta chociażby z problemem bezsenności.
Hier hilft am besten helfen die Nachtprogramme, die gut geeignet sind, um Depressionen zu verhindern oder zu hemmen und Probleme allgemeiner Art in positive Schubfächer zu geben und später zu entsorgen. Mir scheint wichtig, dass die Programme aufgrund langjähriger Erfahrung von Ärzten und Psychologen entwickelt und nach und nach weiterentwickelt wurden.
Dużo łatwiej się koncentruję, zarówno w nauce, jak i w tańcu, który kocham.
Widzę, że dzięki nocnej terapii moja córka jest po prostu szczęśliwsza. Radzi sobie ze stresem, ma lepsze wyniki w nauce, jest taka bardziej wyluzowana, a ja śpię spokojniej.
Jeżeli umysł jest słaby, a ciało silne, to może mieć też tendencję do chorób. Natomiast jeżeli umysł jest silny, a ciało słabsze, to jest bardzo duża szansa w pokonaniu chorób, różnych przeszkód. Dlatego bardzo ważna jest praca z podświadomością, praca z siłą umysłu. Royal Method bardzo fajnie pozwala nam zatrzymać się i działa tak jakby odwrotną stroną.
Z całego serca każdemu rekomenduję terapię Royal Method. To program, który fundamentalnie zmienia moje życie. Wprowadza mnie w stan relaksacji, odprężenia i bardzo szybko zapadam w głęboki sen.
Kocham swoją podusię.